Witam, panie Łukaszu.
Cześć, witam.
Cześć, Mateusz.
Witam, cześć Wojtek. Cześć Łukasz.
Jesteśmy w Krakowie na budowie w ramach naszego Construction Services. Rozmawiamy z kierownikiem budowy firmy Krakbau, który jest generalnym wykonawcą.
Robimy razem czwarty etap. Ściany wypełniające robimy za pomocą Spidera, ściany nośne robimy za pomocą M K dwieście czterdzieści. Powiedz, co myślisz o tym, o systemie Silka Tempo.
No rewelacyjnie szybki system. No, dla nas to jest to najważniejsze.
Czy że szybko idą się mury, B H P jest zachowane, tak, bo dla ciebie jako kierownika to jest bardzo ważne.
Przede wszystkim, to na pierwszym punkcie zawsze.
Mniej ludzi na budowie, czyli mniej problemów.
Generalnie dużo mniej problemów, no, a robota zrobiona.
Czy poleciłbyś to na innych budowach? Czy zamierzasz to użyć na innych inwestycjach?
No myślę, że tak. No. Białe pustaki, Silka, rewelacja.
Czy widzisz, jak można udoskonalić ten system?
No, ciężko tu jeszcze bardziej przyspieszyć. No.
Jak współpraca z Xellą w ramach tego naszego Construction Services? Czy to jest dobry układ dla Was?
Dla nas to jest rewelacyjny układ. Nie musimy się w sumie niczym interesować, poza tym, że sobie sprawdzamy harmonogram i patrzymy, ile go wyprzedziliście.
Poza tym, że produkujemy dobry materiał, to możecie poza poleceniem materiału polecić taką usługę też innym, żeby do nas się zgłaszali i z nami robili takie rzeczy?
Tak. Dokładnie tak.
No to super, to bardzo się cieszymy, że taka jest opinia.
Wybierając naszą usługę Construction Services, płacisz za jeden metr kwadratowy gotowej ściany. My zajmiemy się dostawą materiałów, logistyką budowy i realizacją konstrukcji.
Rozmawiamy z firmą Bezus, która w ramach naszych usług sprzedaży materiału, łącznie z usługą montażu, buduje już kolejny budynek.
To jest inwestycja Echo Investment. Wykonujemy tutaj czwarty etap. Z firmą Bezus współpracujemy od samego początku. Tak. Od początku realizujemy budowę w systemie Silka Tempo. No i Roman, macie już spore doświadczenie w montażu Silki Tempo. Powiedz, co myślisz?
Powiem tak, że naprawdę to szybciej idzie, że jeden pracownik w ciągu dnia, jak ustawi przy jednym dźwigu, tak jak tutaj mamy na stylu, to potrafi wymurować tam trzydzieści czterdzieści metrów dziennie, jeden pracownik, nie, przy tym żurawi, a jak stoimy we dwójce, to no, w okolicy pięćdziesięciu metrów.
Zazwyczaj ile masz murarzy przy takiej budowie?
Na takie budowy cztery, cztery murarze obrobi te, ten cały budynek i bez, bez problemu, tak.
I spokojnie cztery osoby zrobią ile metrów dziennie?
Około sto pięćdziesiąt metrów, tak. No, sto, sto pięćdziesiąt, tak.
Dziennie.
Widać, że duża wprawa jest u murarzy, którzy już u Pana pracują, czy pracują w firmie Bezus.
No,
E, Czyli jeżeli czwarty budynek jeszcze były inne realizacje, no to widać, że czy to już jest R K dwieście czterdzieści, czy wcześniej Spider, właściwie wykorzystujecie już e, wszystkie nasze maszyny. A dzisiaj jeszcze żeśmy testowali nasz egzoszkielet.
Tak, dokładnie.
E, Jakie takie pierwsze odczucie, jak pan przymierzył? Jest ok? Co można powiedzieć?
No okej, w porządku, tak lżej podnosi to życie, wszystkie pustaki jest ciężkie, no to, to ułatwia, ułatwia robotę i odciąża murarza tak naprawdę przy tej silce, bo jest ciężki materiał.
Widzimy problem, że jest rzeczywiście z murarzami na budowach. No wiek murarzy jest coraz większy.
No.
Tak naprawdę no trzeba ich odciążać.
No pewnie, że tak, no pustak, pustak naprawdę jest ciężki, nie, bo jeden ten pustak w okolicy dwudziestu kilogramów, nie, ten mniejszy format, także przez cały dzień to jest ciężka robota dla murarza.
Mhm. A uważasz, że ciężko jest się przestawić z, z drobnego formatu na montowanie Silki Tempo?
Nie ma tu nic skomplikowanego takiego, żeby to było jakoś ciężko, tak, ale nie ma takiego dużej jakiejś tam problemu z tym i łatwo to idzie i tak, żeby obstawić taki budynek, to trzeba byłoby z, z dwie takie porządne ekipy, nie? A tutaj pr- pracuje cztery murarze i, i obrabia.
A jeżeli chodzi o współpracę z Xellą, jesteście zadowoleni?
Tak, tak. Bierzemy kolejne etapy, nie? I zadowoleni pewnie.
Czyli dobra współpraca jest siłą naszego sukcesu, siłą efektywnej budowy. Bardzo dziękuję za spotkanie i jak
Dziękuję również.
Super.
najwięcej realizacji.
Dzięki, Roman, za współpracę.
Dziękuję również.
Ja tylko tak powiem jeszcze, że podkreśliliście dzisiaj, że jesteście firmą innowacyjną, że jesteście otwarci na nowe rozwiązania. Trzeba iść w nowe rzeczy, żeby się w jakiś sposób wyróżniać.
Zgadza się. To każdy inwestor już zaczyna doceniać właśnie tą innowacyjność trochę tej technologii, to na każdym polu. No.
Bardzo dziękujemy za to możliwość bycia dzisiaj na budowie. Ja przy okazji powiem, że pod kątem B H P firma tu naprawdę zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. My też naszą wartością Xelli jest B H P.
To prawda.
W firmie Krakbau również wartością jest B H P, czyli jest nam blisko do współpracy i bardzo fajnie, że tak się, że tak się dzieje. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Ja wam życzę więcej białego niż czerwonego na budowach.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Cześć, Mateusz.